Czy drugi sezon Love Never Lies dostarczy nam jeszcze większych emocji niż kiedykolwiek?
Tak.
Twoja.
Egoista.
Może pojawić się ktoś, kogo znacie?
Tak.
My z Karoliną poznaliśmy się w pracy.
To jest ten koleś.
Co?
O Jezu, mam ciarki.
Odpowiedź.
Tylko się k***a nie załamuj.
Wiem, że jestem jej pierwszą dziewczyną, ale ona podkreśla, lubię facetów, lubię facetów.
Serce mi po prostu pęka.
To.
Bo no, kocham.
Brzydzę się nią.
My nie jesteśmy w związku, tylko jesteśmy zaręczeni.
Czuję, że po prostu tonę.
To nie tak było w ogóle.
Dobra, dziękuję.
Prawda.
Co?
6 par jest tu po to, aby przetestować swoje zaufanie.
Od 2,5 roku około jesteśmy zaręczeni.
To tak naprawdę jest to mój pierwszy związek z kobietą.
Przynajmniej parę razy <laughs> dziennie mówimy, że się kochamy.
Nie mam zaufania do Billa.
Już za chwilę potwierdzę im, że biorą udział w Love Never Lies, programie, który rozwiewa wątpliwości i nie pozostawia złudzeń. Zasady są proste. Każda para zostanie poddana badaniu najnowocześniejszym wykrywaczem kłamstw. iDetect. Para, która skłamie najmniej razy, wygrywa.
Czy myślałaś, że zasługujesz na lepszego faceta niż Kamil? Czy ukryłaś przed Maxem spotkanie z kolegą z pracy? Czy całowałaś się z Alicją zeszłej nocy? Czy czujesz się poniżany przez Karolinę?
Stawka jest naprawdę wysoka. Mówiąc prawdę, pary zyskują pieniądze do wspólnej puli.
Prawda.
Kłamiąc, tracą je.
On kłamie i jeszcze udaje, że nie kłamie.
Wygrana para może zyskać aż 200 tysięcy złotych.
Wystarczy nie kłamać.
Co?
A! Jeszcze jedno.
Na swojej drodze zakochani spotkają uwodzicielskich singli. Ale tym razem jest tu także ktoś z ich przeszłości.
Nie żartuj!
Ale tupet.
Czy spróbują znaleźć szczęście u boku kogoś nowego?
Ja będę miał.
Czy pozostaną wierni swoim dotychczasowym partnerom?
Zrobię wszystko, bo ją kocham.
Chcesz walczyć dalej?
Chcę.
Kto tym razem przetrwa najtrudniejszą próbę?
I nie przejmuj się.
Próbę zaufania.
My jesteśmy w tym razem.
Kocham cię. Czas ponownie sprawdzić, czy miłość naprawdę nie kłamie.